Jesteśmy na 13. edycji Konferencji Naukowej Polskiego Stowarzyszenia Trychologii. Oczywiście pani z jednej strony jest tutaj i wykładowczynią, a z drugiej strony i uczestniczką danego wydarzenia. Proszę powiedzieć, o jakiej tematyce będzie za chwilę wykład, który pani wygłosi.
Tematem są związki biologiczne czynne występujące w roślinach, które znajdziemy w peelingach trychologicznych.
A jaką firmę pani reprezentuje na co dzień? Ponieważ tutaj znajdujemy się obok właśnie pani stoiska, bo nie tylko pani jest wykładowcą, ale jednocześnie jest pani i wystawcą. Jakiego rodzaju preparaty oferujecie na swoim stoisku?
Oczywiście oferujemy preparaty trychologiczne firmy włoskiej, firma Medavita. Od 1967 roku firma jest na rynku. Między innymi oczywiście tutaj są peelingi trychologiczne, na temat których będzie prowadzony wykład, ale nie tylko. To są wszystko kosmetyki, które zawierają substancje roślinne, wyciągi, ekstrakty, pojedyncze związki, które są stosowane w różnych schorzeniach. Między innymi na wypadanie włosów, między innymi przy schorzeniach skóry głowy, takich jak łuszczyca, łojotokowe zapalenie skóry głowy, wszystkiego rodzaju dermatozy i też inne jednostki chorobowe.
Dlaczego pani zdecydowała się wziąć udział w danym wydarzeniu? Co dana konferencja naukowa daje potencjalnym uczestnikom?
Przede wszystkim wiedzę, którą ciężko na co dzień jest zdobyć, dlatego że brakuje nam czasu i myślę, że to jest najważniejsze. Mamy tutaj wszystko w jednym miejscu zebrane przez specjalistów, fachowców w danej dziedzinie, którzy dają nam już przygotowaną, zebraną wiedzę. Nie trzeba szperać nie w książkach, nie trzeba gdzieś tam szukać w PubMedzie naukowych rzeczy, mamy wszystko gotowe. I myślę, że to jest taka największa wartość tutaj tej konferencji.
I ostatnie pytanie, gdzie można w mediach znaleźć pani firmę, jak i zarówno preparaty firmy, którą pani reprezentuje w Polsce. Mam na uwadze włoską firmę.
Preparaty firmy Medavita znajdziemy oczywiście na Facebooku, na Instagramie. Tak samo jak znajdziecie Państwo na Instagramie również mnie, moją osobę, czyli osobę, która jestem doktorem nauk farmaceutycznych, reprezentuję też firmę Medavita, ale także jestem kosmetologiem, trychologiem w branży kosmetycznej, więc Instagram i Facebook.